Cześć! Dzięki, że tu jesteś. Skoro tu zaglądasz, to znaczy, że poszukujesz osoby, która będzie towarzyszyła Ci w procesie terapii. Żeby pomóc Ci w wyborze, postaram się opisać, jak wyobrażam sobie pracę pomiędzy Tobą a mną. Żeby to ułatwić, użyję metafory. Po pierwsze, na początku chciałbym poznać Twoją budowę. Budowę Twojego świata, świata wewnętrznego, ten konstrukt. Po drugie, chciałbym, żebyśmy wspólnie poznali też osoby, które są odpowiedzialne za każdy element tej konstrukcji. Oczywiście w naszej pracy będziemy skupiać się na tym wadliwym elemencie konstrukcji, czyli tym, co sprawia, że ta budowla nie podoba się Tobie, a nawet podburza Twój świat. Jeśli już poznamy wszystkie plany, tę budowę, elementy oraz osoby, które są za te elementy odpowiedzialne, będziemy mogli poszukać odpowiedzi, dlaczego na pewnym etapie planów tej budowy pozwoliłeś osobie na wprowadzenie tego elementu i wręcz akceptację tego, pomimo że nie było to w Twoim guście, nie było to w Twoim pomyśle. Jednym słowem, chciałbym, żebyśmy odkryli, poznali cały Twój świat wewnętrzny i to, z czego jest złożony. Na drugim etapie chciałbym, żeby wszystkie elementy, które są do siebie niepasujące, które wydają Ci się niepotrzebne, a wręcz szkodliwe dla tej budowy, chciałbym, żebyś to sama, sam przebudował, a ja będę Ci w tym towarzyszył. Chciałbym, żebyśmy stworzyli taką budowlę, która w pełni będzie Twoja. Jeśli ta metafora była zbyt skomplikowana i przekombinowana przeze mnie, to nic. Spróbuj. Daj sobie szansę tego doświadczyć. Do zobaczenia.